Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier. Dzisiaj opowiem Wam o 3 powodach, dla których nie jesteście pewni siebie. I o taki odcinek prosiliście mnie na moim Instagramie, prosiliście, żebym opowiedziała o pewności siebie, więc będzie kilka odcinków o pewności siebie. Dzisiaj dam Wam 3 powody, dla których nie jesteście pewni siebie. I ja bardzo długo szukałam takich powodów, bardzo ciężko było mi je znaleźć. Wiem, że początkowo 3 te powody będą wydawać Wam się bardzo, ale to bardzo podobne i będą takie, wiecie, łudząco naprawdę identyczne i ktoś może stwierdzić: Marcela, ty mówisz w tym odcinku ciągle o tym samym, to posłuchajcie dobrze wyjaśnień. Słuchajcie się w takie drugie dno tych słów, bo naprawdę tu są duże, bardzo duże różnice. A mianowicie pierwszy powód, dla którego nie jesteście pewni siebie, jest to niska samoocena. Ogólna niska samoocena, czyli nieakceptacja całego siebie, takie ciągle powtarzanie sobie nie, ja nie jestem dobra, nie, ja nie jestem wystarczająca, nie, nie, nie. Czyli ogólna niska samoocena, nieakceptacja całego siebie, brak świadomości siebie, brak takich dobrych stron, świadomości tych swoich dobrych stron, widzenia tylko tych złych stron albo nawet uważania dobrych stron za złe strony. Po prostu niska samoocena. Jest to bardzo duża, bardzo duża zależność w naszym życiu tak naprawdę, bo niestety niska samoocena często rodzi się z różnych sytuacji, z różnych relacji, które miały miejsce w naszym życiu, a zarazem bardzo często zależy też od jakichś naszych schematów w głowie i tak naprawdę samoocenę można sobie wypracować i nie jest ona jakkolwiek zależna od innych i to jest bardzo ważne, ale bardzo często jest to trudne i wielu osobom nie udaje się tego wypracować od tak. Czasami jest nawet potrzebna terapia albo konkretne ćwiczenia, żeby taką dobrą samoocenę sobie zbudować. Także to jest taki pierwszy punkt, jest on najbardziej kluczowy i niestety niska samoocena albo ogólnie jakby samoocena ma wpływ na wielki aspekt naszego życia w wielu różnych dziedzinach, w wielu różnych kategoriach, więc bardzo ważne jest, abyśmy pielęgnowali nas samych w naszych oczach, bo to jest najważniejsze spojrzenie, jakie możemy mieć w naszym życiu. Drugim powodem jest nieakceptacja swojej wady, swoich wad.
I ja wiem, że to jest łudząco podobne do tego pierwszego, ale bardziej chodzi mi tutaj o konkretne wady, bo na przykład znam osoby, które są bardzo takie, wiecie, pewne siebie, albo są bardzo z taką dużą świadomością samych siebie, z taką dużą, z dosyć wysoką samooceną, z taką adekwatną samooceną, może jeszcze tak, ale mają na przykład jakiś kompleks. Czyli załóżmy mają kompleks na punkcie swojego nosa. I często w jakichś sytuacjach, kiedy oni idą poznać kogoś nowego, to oni myślą, że ta osoba zauważa tylko i wyłącznie tą ich jedną wadę, ten ich, nie wiem, nos. No załóżmy, wcześniej mówiłam o nosie, że zauważany jest tylko ten ich nos i oni się skupiają na tym, żeby go zakryć, żeby zniwelować, żeby ukryć to, że mają taki nos, a nie inny i skupiają się na tym tak bardzo, że tracą tą swoją pewność siebie. Bardzo często też widzę coś takiego, że jeśli dana osoba wchodzi w nowe środowisko i na przykład jest świadoma jakiejś jednej swojej wady, to ona za wszelką cenę będzie próbowała ją ukryć. I pomimo, że może być to najbardziej uśmiechnięta osoba i naprawdę pewna siebie, jeśli chodzi w mowie, to przez swoją posturę, jakieś gestykulacje i takie rzeczy, przez to, że ona cały czas będzie próbowała ukryć tą jedną wadę, to bardzo często traci się na takiej pewności siebie w oczach innych, pomimo że na przykład w rozmowie już może się wydać ktoś pewny siebie, ale czasami świadomość tego, że ktoś widzi tą naszą wadę i czasami nawet mówienie sobie, o, on teraz tylko i wyłącznie patrzy, nie wiem, na mój nos, czy coś takiego, często zabiera tą pewność siebie w trakcie. I tutaj wcale nie chodzi o to, że to jest problem z samooceną ogólną, bo naprawdę znam osoby, które miały wysoką samoocenę, adekwatną samoocenę i niestety w takich sytuacjach, kiedy wchodziły w jakieś środowisko, wiedziały, że mają tą jedną wadę i one były pewne, że ta druga osoba zauważy tą daną wadę i nagle przestawały być pewne siebie. Potrafiły być na przykład pewne siebie w takim towarzystwie znanym, a jak wchodziły do nowych środowisk, to kompletnie nie. Więc to bardzo mocno zależy od osoby, bo często, gdy ktoś ma jakąś wadę, to wiecie, machnie ręką i dalej jest pewny siebie, ale bardzo często są też takie sytuacje, gdzie pomimo dobrej samooceny jest jakiś taki jeden kompleks, który definitywnie pozbawia nas pewności siebie. A trzecim powodem, który ja bardzo często zauważam, jest to tkwienie w złym towarzystwie. Bo niestety, jak wchodzimy do nowego towarzystwa, to oczywiście nie możemy być tego pewni i gdzieś tam przeraża nas właśnie to nowe środowisko i nie jesteśmy pewni siebie.
Ale czasami są sytuacje, gdzie w danych środowiskach my tracimy pewność siebie. I na pewno macie jakieś w głowie sytuacje, gdzie zawsze byliście pewni siebie albo ten, a nagle pojawiacie się w jakimś konkretnym środowisku i jesteście całkiem inną osobą. I to właśnie jest taki przykład, że tkwienie w jakichś niewłaściwych znajomościach często powoduje, że nasza pewność siebie spada. I na początku może być tylko tak, że ona spadnie w danym towarzystwie, a czasami dzieje się tak, że nie tylko w danym towarzystwie, ale ogólnie nasza pewność siebie spada, więc to są takie trzy powody, które ja zauważyłam. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał, że był on interesujący. Na pewno nagram Wam też część, jak stać się pewnym siebie, co można zrobić, żeby zwiększyć pewność siebie, ale ten odcinek póki co odłożę w czasie. Mam nadzieję, że fajnie i przyjemnie Wam się słuchało tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnych.